Słynna aktorka już tego nie ukrywa. Podzieliła się zasmucającym wyznaniem. Izabela Kuna może pochwalić się imponującą liczbą ról teatralnych, filmowych i telewizyjnych, a także udanym życiem prywatnym. Mimo tego okazuje się, że aktorka, która niebawem obchodzić będzie pięćdziesiąte piąte urodziny, ma ostatnio mało optymistyczne nastawienie do otaczającej jej rzeczywistości. Izabela Kuna podzieliła się zasmucającą refleksją. Izabela Kuna to popularna polska aktorka, która swoją karierę zaczynała na deskach teatru, jednak największą rozpoznawalność zyskała dzięki występom w kasowych komediach romantycznych, takich jak Ladies i Idealny facet dla mojej dziewczyny. Jakiś czas temu można było zobaczyć ją także w trzech częściach filmu Teściowie. Niedawno gwiazda dużego ekranu podzieliła się kilkoma refleksjami na temat swojego życia prywatnego. Okazuje się, że pięćdziesiątczterolatka coraz częściej myśli o upływającym czasie i przyznaje, że pomimo licznych sukcesów w życiu zawodowym, dopadają ją mało optymistycznie myśli. Ja się bardzo dobrze czuję ze sobą, ale chciałabym mieć dziesięć lat mniej. Upływający czas jest dla mnie przerażający. To nie jest tylko to, jak ja się czuję. Ja się czuję super. Poćwiczyłam dzisiaj, potem miałam angielski, zaraz idę na masaż, potem mam bankiet po filmie, więc czuję się super. Ale liczby są, jakie są, mówiła w podcaście zza kulis. Izabela Kuna mówi wprost o przemijaniu. Izabela Kuna zaskoczyła prowadzącego niezwykle szczerym wyznaniem. Aktorka przyznała, że nie potrafi zaakceptować nieuchronności przemijania, co wprawia ją w ogromną frustrację. Nikt mnie nie przekona, że większość swojego życia mam za sobą. No tego się nie zmieni. W związku z tym, jak sobie pomyślę, ile czasu jeszcze mi zostało, ale tak, żeby przytomnie to rozegrać, to jest mi strasznie przykro. Naprawdę, jest mi strasznie przykro i, no przykro mi po prostu, skwitowała gorzko w rozmowie z Maxem Berem. Izabela Kuna nigdy nie weźmie ślubu z partnerem? Gwiazda Planety Singli jakiś czas temu mówiła otwarcie także o swoim związku. Wyszło na jaw, że chociaż aktorka jest szczęśliwa ze swoim partnerem, nie ma zamiaru legalizować swojej relacji.
Wszystko z powodu przykrych doświadczeń z przeszłości. Izabela Kuna ma za sobą nieudane małżeństwo, które mocno wpłynęło na to, co dziś myśli o kolejnym ślubie. Kiedy jako młoda dziewczyna brałam ślub, to w kościele próbowałam sobie wyobrazić, jak się zestarzeję z człowiekiem, którego właśnie poślubiałam. Wysilałam się i za nic nie widziałam nas razem. Aż się popłakałam, wspominała w rozmowie z Wysokimi Obcasami. Zamiast tego pięćdziesiątczterolatka stara się skupiać na innych aspektach relacji. Myślę, że sekret udanego związku to nie ślub. Nie widzimy powodu, by zmieniać coś, co od kilkunastu lat świetnie funkcjonuje, zdradziła w rozmowie z Galą.